Łaska Boga Ojca, miłość Jezusa Chrystusa i społeczność Ducha Świętego niechaj będą z nami wszystkimi teraz i na wieki. A słowa Pisma Świętego, które mam nas dzisiaj prowadzić, zapisane są w Ewangelii Świętego Jana w rozdziale pierwszym, w wierszach od pierwszego do piątego oraz od dziewiątego do czternastego. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Wszystko przez nie powstało, a bez niego nic nie powstało, co powstało. W nim było życie, a życie było światłością ludzi. A światłość świeci w ciemności, lecz ciemność jej nie przemogła. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli, ani z woli z mężczyzny, lecz z Boga. A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Tyle słów Pisma Świętego. A Ciebie, miłosierny Boże nasz i Panie, prosimy, byś raczył błogosławić zwiastowanie i słuchanie Twego słowa, albowiem słowo Twoje jest prawdą. Amen. Prolog Ewangelii Jana, bo tak jest ten cały fragment zatytułowany, właściwie jest poezją, jest pieśnią i czujemy to. Na początku było Słowo, Słowo było Boga, Bogiem było Słowo. Jest to pewien rytm, może nie rym, ale rytm na pewno. I tej pieśni chcemy dzisiaj słuchać i chcemy usłyszeć ją naszymi sercami. Na początku było Słowo. Ewangelista Jan, apostoł, swoje słowa, swoją Ewangelię pisze około setnego roku po narodzeniu Chrystusa.
Większość chrześcijan to ludzie, którzy z pochodzenia są Grekami, Rzymianami, nie znają tradycji Starego Testamentu, nie znają proroków ani zakonu. Wchodzą jakby z zupełnie innego świata. Jak połączyć? Jak wytłumaczyć? Jak połączyć to, co mówi nam słowo proroków i Starego Testamentu, obietnice Starego Testamentu, Starego Przymierza, z tym, co mogą zrozumieć ludzi, ludzie przychodzący jakby z zewnątrz. Okazuje się, że Jan, który zna prawdopodobnie filozofię grecką, a na pewno zna zakon i proroków, odnajduje klucz. Tym kluczem jest logos. Dla Greków pojęcie zrozumiałe. Logos, czyli słowo. Słowo, które tworzy, które buduje, które jest działającym słowem. Ale podobnie jest, okazuje się, na kartach Starego Testamentu. Kiedy wracamy do samego początku, do stworzenia świata i czytamy, że na początku był chaos, a nad tym chaosem unosił się Duch Boży. I rzekł Bóg i stało się. I stała się światłość. I rozdzielił Bóg noc od ciemność od jasności, i stał się dzień i noc. A potem rzekł Bóg i stały się lądy. I rzekł Bóg i pokryły się zielenią. Mocą Bożego Słowa, które było od początku, stworzył Bóg cały świat. Słowo, o którym mówi nam ewangelista Jan, jest żywym słowem, działającym słowem, słowem Bożej obietnicy, słowem, które tworzy wszystko, co wokół nas, ale też słowem, poprzez które Bóg przemawia, daje się poznać, daje poznać swoją wolę, objawia się nam także w słowie. I wreszcie słowo staje się ciałem. Ten, który był od początku, przychodzi i staje się człowiekiem, aby każdy mógł go zobaczyć, aby każdy mógł go zrozumieć tak, jak możemy rozumieć słowa. Tak więc Jezus Chrystus staje się ucieleśnionym Bożym Słowem.
Dla wielu ludów i dla wielu ludzi Bóg jest daleki, nieosiągalny, doskonały. Mimo że na kartach Starego Testamentu bardzo często nazywany jest Ojcem i mowa jest o miłości Ojca, o synostwie ludu, ale jednak ten dystans jest bardzo duży. Ludzie przede wszystkim Boga boją się. Boją się Jego sprawiedliwości, bo któż z nas jest przed Bogiem sprawiedliwy? Boją się kary, bo przecież karą za grzech jest śmierć. A któż z nas nie grzeszy? Boją się Bożych wyroków. Boją się zapowiedzi prorockich, które mówią o karze i o zmiłowaniu, ale najpierw o karze. A teraz Bóg staje się człowiekiem, Boże Słowo staje się człowiekiem i mieszka pośród nas. I na świecie był, i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi go nie przyjęli. A tych, którzy go przyjęli, nazwał synami Bożymi. Tak było od początku. Człowiek słucha słowa, ale w bardzo różny sposób je przyjmuje, w bardzo różny sposób je rozumie. Jeżeli ktoś z nas miał do czynienia coś, cokolwiek z tak zwaną komunikacją, to doskonale wiemy, że informacją nie jest to, co ja przekazuję wam, tylko to, co wy z mojego przekazu przyjmujecie. I okazuje się, że to samo słowo i to samo zdanie każdy z nas może zupełnie inaczej rozumieć i odbierać. Niestety bardzo podobnie jest z Bożym Słowem. Bóg od tysięcy lat przemawia do człowieka. Słowem, które działa, które potrafi zmieniać ludzkie serca, które zmienia ludzkie życie. Jednych zmienia, a drugich niekoniecznie. Do jednych przemawia i pobudza do refleksji, do zastanowienia się, do zmiany perspektywy, w jakiej żyjemy, A na innych niekoniecznie. Przysłowiowy groch o ścianę, bez żadnego efektu. O tym, w jak różny sposób działa słowo, mamy jeszcze inne podobieństwa zawarte na kartach Nowego Testamentu. Dzisiaj staje przed nami pytanie, czym dla nas jest Boże Słowo ucieleśnione w Jezusie Chrystusie. Czym dla nas jest Boży przekaz, który słyszymy każdego roku, pełen radości. Słowo stało się ciałem i zamieszkało pośród nas. I poznaliśmy chwałę Jego, chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca. Czy poznaliśmy? Czy tylko każdego roku słuchamy tej samej opowieści? Czy przyjmujemy do naszych serc? Czy tylko każdego roku przeżywamy kolejne święta pełne cudownych tradycji, pięknych rodzinnych chwil, sympatycznych prezentów pod choinką? Co robi z naszym życiem, z naszym sercem słowo pochodzące z ust Boga? Słowo stało się ciałem i światłość przyszła na świat. Światłość, której świat nie może przemóc. Mówiliśmy o tym wczoraj i tak naprawdę tydzień temu także o tym słyszeliśmy. Ale żyjemy w świecie pełnym ciemności, pełnym grzechu, nienawiści, przemocy, wojen. Tak bardzo blisko nas, tak bardzo nas dotyka to, co dzieje się za naszą wschodnią granicą. Więc pytamy o światłość. Pytamy o sens świąt. Wczoraj rano Raisa pytała mnie, kiedy obchodzicie święta? No, że teraz, dziś, jutro. A wy? A my nie obchodzimy świąt. W tym roku nie obchodzimy świąt. Bo jak? W ciemności, bez światła, w chłodzie, w lęku. Jak przeżywać święta? A może właśnie inaczej, ale właśnie dlatego, że w ciemności i w mroku, bez światła i w lęku. Może właśnie dlatego przeżywać święta inaczej.
Słuchając Bożego Słowa, otwierając się na Jego cudowne działanie, przeżywając jako słowo skierowane do każdego z nas, które ma nas odmienić, ma nas wzmocnić, ma nas prowadzić nie w ciemność, ale w Bożą światłość. Ma nas obdarzyć pokojem, którego może na pozór wokół nas nie ma. Ale jeśli mamy pokój w naszych sercach, wiemy, gdzie szukać opieki, wsparcia, mocy, wówczas ten pokój w przedziwny sposób emanuje wokół nas. Powiemy, nie widzimy Bożej światłości w tym świecie. Czasami jej nie dostrzegamy, bo zło jest głośne, awanturne, wszędzie go pełno, wszędzie go słychać i widać. A dobro bywa ciche, spokojne, tak jak narodzony w Betlejem Jezus jest cichy, spokojny, nieporadny na pozór i słaby, a jednak niosący wielką moc i wielką siłę. W ciszy i w naszym pokoju jest wielka moc i Boża światłość. Światłość, która może być w nas i w naszym życiu. Światłość, którą daje nam Bóg, abyśmy stali się prawdziwi Jego dziećmi. Abyśmy dostrzegali Bożą światłość w działaniu zwykłych ludzi, w pomocy, w uśmiechu, w przyjaźni, w przebaczeniu. To to, co rozjaśnia nasze życie. O ileż lepiej czujemy się, kiedy możemy kogoś przeprosić albo powiedzieć przebaczam. Czujemy się uwolnieni. A Bóg w Jezusie Chrystusie mówi nam: przebaczam, przyjmuję, podnoszę, bo umiłowałem Cię, bo wybrałem Cię, bo nazwałem Cię Twoim imieniem, abyś żył w światłości, abyś kroczyła w światłości, drogą, którą wskazuje Pan.
A Słowo ciałem się stało i zamieszkało wśród nas. I ujrzeliśmy chwałę Jego. Chwałę, jaką ma jedyny Syn od Ojca, pełne łaski i prawdy. Niechaj ta Boża prawda towarzyszy nam przez cały świąteczny czas i przez cały nadchodzący rok. Amen. Przyjmijcie życzenie pokoju. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, ten niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Jezusie Chrystusie, Panu i Zbawicielu naszym. Amen.